Trasa może niedługa, za to forma eko. Jedni na rolkach, inni z kijkami nordic walking, a jeszcze inni na rowerach. A wszyscy spotkali się na rynku.
Duże zaangażowanie organizacji pozarządowych i młodych ludzi sprawiło, że możemy uznać dzisiejsze wydarzenie za udane. Z trzech różnych zakątków miasta wyruszyć do serca miasta, czyli tutaj do nas na rynek.
Na uczestników czekały warsztaty, konkursy i pokazy. Największe emocje wzbudził spektakl przygotowany przez pracowników Zakładu Oczyszczania Miasta.
Nasz teatrzyk w ogóle był pod tytułem Przyjaciele Lasu. Pomysł teatrzyku chyba wypłynął od nas. Zdziwiliśmy się sami, że tylu pracowników było bardzo chętnych do wzięcia udziału. No i jak widać, chyba nazbieraliśmy dwanaście osób.
Pracownicy chcieli pokazać się też z drugiej strony, nie tylko takiej służbowej, ale też trochę zabawnej, trochę edukacyjnej, trochę ekologicznej. Przedstawienie naprawdę wyszło fantastyczne.
EcoRide, fantastyczne wydarzenie ekologiczne, które promuje aktywność fizyczną, zdrowy tryb życia, sport. Promujemy to przy pomocy Zakładu Oczyszczania Miasta, Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Przygotowane atrakcje dla najmłodszych, tak aby zaszczepić ten zdrowy, aktywny tryb życia.
Jedną z ciekawostek był model auta wodorowego.
Na dzisiejszej imprezie demonstrujemy, jak działa samochód wodorowy. Jeździ dość dużo przede wszystkim autobusów na naszych drogach. Nawet nie, nie wiemy o tym, że jeździmy autobusem na wodór.
Wydarzeniu towarzyszyła zbiórka na leczenie Wojtusia, chorego na D M D.
Mamy do nazbierania aż siedemnaście milionów. Choroba, która po prostu ona postępuje. I to jest tak, że na przykład w wieku, nie wiem, sześciu lat dziecko zaczyna mieć kaczkowaty chód. Później wózek, a później no niestety jego serduszko przestaje bić i, i jest koniec. Także błagamy Państwa wszystkich o, każde, o każdą złotówkę, pięćdziesiąt groszy.